Cześć, tu Paweł Regiec i w tym wideo zajmiemy się czwartą zasadą biznesową, której warto przestrzegać. Pierwsze trzy zasady były omówione w poprzednich wideo. Zostawię linki do tych wideo w opisie, bo warto zacząć od, od początku, tam gdzie wy, jakby wyjaśniłem genezę całej tej miniserii oraz zaczęliśmy od najważniejszych zasad, więc no, warto od nich, warto od nich zacząć tą, tą podróż. Dzisiaj zajmiemy się zasadą skali i zasada skali jest, to jest bardzo prosta rzecz i bardzo szybki, szybki temat. Musimy sobie tak naprawdę odpowiedzieć na pytanie, czy nasz biznes może być wyskalowany do odpowiednich poziomów, czy możemy nadać temu naszemu pomysłowi odpowiednią skalę. No i tutaj oczywiście tak naprawdę to jest prosta rzecz, którą taka, taka, takie miejsce, taki punkt na checkliście, który po prostu trzeba odhaczyć. Można albo nie można. To szybka analiza i będziemy od razu wiedzieli, czy to, w co wchodzimy albo w co się angażujemy, ma, ma potencjał. No i to pytanie według mnie warto sobie zadać przede wszystkim na początku, kiedy zaczynamy, kiedy projektujemy biznes, mamy jakiś biznesplan przed sobą, no to, to, to powinna być jedna z kluczowych rzeczy, które, na które sobie odpowiemy, kluczowych pytań, ale też kiedy, jeśli już prowadzimy biznes, no to warto się zatrzymać, jeśli dawno tego nie robiliśmy, a być może nigdy tego nie robiłeś, zatrzymać się i, i zadać sobie to pytanie. Czy ja naprawdę mogę wyskalować ten biznes do, do jakichś dużych poziomów? I teraz te duże poziomy, co to znaczy, bo <clears throat> dla każdego to będzie inna wartość. Tak naprawdę wszystko zależy od celu, jaki Ty sobie dla biznesu i przed sobą w ogóle stawiasz. Jeśli ten cel jest niski, to mo- możesz pominąć całą, całą tą zasadę, możesz w ogóle przejść dalej, nie, nie, nie interesować się tym. No bo jeśli Twoim celem jest dwa tysiące złotych miesięcznie i, i to jest cel biznesu i tyle chcesz uzyskać, to umówmy się, to, to nie będzie, to praktycznie w każdej branży można zrobić. To nie jest, to prawdopodobnie będzie po prostu proste i do zrobienia wszędzie. Natomiast jeśli cel jest wyższy, a zakładam, że jest wyższy, powiedzmy, że cel jest sto tysięcy złotych zysku miesięcznie, albo milion złotych zysku miesięcznie, albo cokolwiek pomiędzy, czy, czy nawet wyżej tych kwot, to jeśli to już jest taki istotny cel, to musimy się zastanowić, czy łatwo, jak, jak łatwo będzie nam ten, ten cel osiągnąć, dlatego że tutaj są takie dwa pytania pomocnicze. Po pierwsze, jak duży jest w ogóle rynek? Bo jeśli rynek jest bardzo mały, to trzeba sobie, w ogóle trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jak duży procent rynku będziemy musieli przejąć, zdominować, żeby osiągnąć ten, ten nasz cel. Jeśli celem jest sto tysięcy złotych, a rynek jest szacowany na powiedzmy właśnie te sto tysięcy złotych, że tyle ludzie wydają w tej danej niszy, no to mamy problem, bo będziemy musieli przejąć sto procent rynku albo nie, osiemdziesiąt procent rynku, żeby osiągnąć nasz cel. I to jest kłopotliwe, dlatego że bardzo rzadko komukolwiek udaje się tak zdominować swój rynek, żeby mieć większość czy, czy sto procent, sto procent udziału. Więc rynek zazwyczaj jest bardzo podzielony i zawsze się znajdzie ktoś, kto przekona część klientów. Więc Jeśli cele mamy wysokie, to musimy określić w przybliżeniu nawet wielkość tego rynku i odpowiedzieć sobie właśnie, jaki procent rynku będziemy my musieli zagarnąć, żeby ten cel osiągnąć. Jeśli on jest bardzo duży, ten procent, no to to powinna być czerwona lampka ostrzegawcza, bo to będzie bardzo trudne. I drugim pytaniem jest, czy ten rynek rośnie, czyli czy się rozwija, czy się zwiększa. Jeśli się rozwija, to wszystko będzie łatwiejsze. Czyli rynki, które się rozwijają, które ro-, rosną, w szczególności te, które rosną intensywnie, one to, to jest jak wiatr w żagle. One po prostu wszy-, to, to wszystko przyspiesza, taki rosnący rynek. Więc mm, jeśli ktoś działa na kurczącym się rynku, rynku całkowicie wymierającym, to nawet najlepszy menadżer będzie walczył z siłami, które są silniejsze od niego i będzie, będzie ciężko. Natomiast jeśli ktoś wskakuje na rynek, który rośnie, jest rozpędzony jak lokomotywa albo właśnie się rozpędza, no to naprawdę nie trzeba geniuszu, żeby, żeby, żeby się tam co najmniej odnaleźć i, i takie przyzwoite efekty osiągnąć. Czyli jeśli weźmiemy sobie za przykład gorączkę złota, która w Stanach Zjednoczonych wybuchła, jakby każdego tygodnia ktoś znajdował nowe złoża złota, no, no, nowe, jakieś nowe odkrycia. I wszyscy, czy nie wszyscy, ale bardzo wiele osób, bo była cała gorączka, no stąd ta nazwa, wszyscy się ekscytowali, wszyscy chcieli się dorobić i biegli tam, żeby w to konkretne miejsce, żeby szukać innych złóż i żeby, no, żeby żyli tą całą, tą całą nadzieją. I teraz było tych osób tak wiele i, przy, i lawinowo przyrastały te osoby i właśnie to był taki rynek bardzo szybko rosnący. I teraz sprzedaż takim osobom ubrań roboczych, łopat, kilofów czy jakichś innych narzędzi, których oni mogli potrzebować, to naprawdę nie było duże wyzwanie. Jeśli tylko miałeś te, te, te rzeczy, one się zużywały, więc ludzie po pierwsze na początku ich potrzebowali, a potem co jakiś czas znowu potrzebowali tych narzędzi, więc naprawdę nie trzeba było wielkiego marketingu i wielkiego copywritingu i perswazji, żeby, żeby im to sprzedać. Popyt był tak duży, że to było proste. Więc to jest oczywiście skrajny przy-, przykład, ale cały czas te przykłady się zdarzają. Cały czas tego typu sytuacje, gorączki się zdarzają, kiedy ludzie tracą rozum nawet i wchodzą w coś i wszyscy biegną w jednym kierunku i wtedy sprzedaż im no nie jest po prostu trudna. Więc takie rynki, które rosną, wszystko przyspieszają. Tutaj dla przykładu większość biznesów online, e-commerce, ktoś, kto sprzedaje kursy, ktoś, kto sprzedaje swoją wiedzę, one są z natury skalowalne, czyli nie ogranicza nas geografia i to już jest bardzo ważna, bardzo ważna rzecz. No i możemy to dystrybuować, możemy to skalować, bo też logistyka nas, nas najczęściej nie ogranicza. Znaczy jest oczywiście ograniczeniem magazyn i tak dalej, jeśli sprzedajemy fizyczne produkty, to w pewnym momencie trzeba zatrudnić ludzi, zwiększyć magazyn, wszystko to poukładać, bo, bo rośnie złożoność. Natomiast to są takie przyjazne, przyjemne problemy, przy-, problemy, o których większość ludzi marzy. Natomiast nie ma tego, tego dachu, który, tego sufitu, który by nas za chwilę przyhamował na zasadzie, no już po prostu więcej na tym rynku się nie da ugrać. Więc to jest, to jest dobry przykład. Biznesy online są takimi biznesami, które łatwo, znaczy są możliwe do wyskalowania, to niekoniecznie jest łatwe.
Problem czy wyzwanie polega na tym, żeby to wyskalować w sposób zyskowny, no bo chodzi o to, żeby ta zyskowność była cały czas wysoka, no i żeby to było przewidywalne, żeby to było takie stabilne, bezpieczne. Więc to jest temat na inną historię. Natomiast ogólnie biznesy online są takim dobrym, dobrym przykładem biznesów, które można skalować. Antyprzykład to będzie sklep, który ktoś otworzył, taki sklep stacjonarny, który ktoś otworzył w miejscowości, która ma powiedzmy stu mieszkańców i jeszcze tam ta jakby ta miejscowość ma bardzo starą y, populację, czyli po prostu wymiera. Tak? Wszyscy młodzi uciekają gdzieś tam do dużych miast, no i została jakaś wioska, która no, starzeje się i, i umiera. No i otwarcie nowego sklepu, zainwestowanie w coś takiego, no jest takim właśnie przykładem, gdzie ktoś by nie pomyślał o tej skali. Więc, y, więc to jest jasne, że tam będzie trudniej to wyskalować i trudniej w ogóle utrzymać, no bo, bo wszystko umiera. Więc to jest tyle tych przemyśleń. Jeszcze dodam może, że skalę można uzyskać, odpowiednią skalę, powiedzmy milion złotych czy sto tysięcy złotych, można uzyskać sprzedając, jakby generując dużo transakcji o małej wartości, czyli powiedzmy tysiąc transakcji o, za sto złotych, taki typowy e-commerce, który ma stosunkowo niski koszyk i musi jakby sobie tych transakcji wygenerować sporo, żeby, żeby do, do osiągnąć swój cel, ale też ten sam cel, pamiętajmy, że za, zawsze można osiągnąć, generując dziesięć transakcji po sto tysięcy złotych czy po dziesięć tysięcy złotych, więc czy sto transakcji po tysiąc, więc jakby są te dwie zmienne, liczba transakcji oraz średnia wartość, no i wszystko to, co pomiędzy też tym, tymi dwoma skrajnościami, o których mówiłem, musimy sobie zawsze myśleć o matematyce, czyli jak my do tego dojdziemy, ile transakcji potrzebujemy, wiedząc jaką mamy średnią transakcję albo jaką planujemy mieć średnią, średnią wartość transakcji. I ta matematyka jest też stosunkowo prosta do, do takiej wyestymowania sobie, jak to będzie, czego potrzebujemy i czy czujemy się na siłach, żeby to zrobić, bo co innego jest sprzedać dziesięć razy, co innego jest sprzedać sto tysięcy razy coś. Więc trzeba to mieć w głowie. No i na koniec, jakby tak podsumowując pytania, trzy pytania w sumie, które trzeba sobie zadać. Po pierwsze, jaki jest cel nasz, czyli dokąd zmierzamy i, i jaki jest ten pułap, kiedy my uważamy, to jest skala, której my chcemy. Po drugie, jaki duży jest ten rynek i ile procent tego rynku będziemy potrzebowali zagarnąć, żeby osiągnąć ten nasz pierwszy, ten cel z pierwszego punktu. No i trzecia rzecz, czy nasz rynek rośnie. Jeśli rośnie, jeśli się rozwija, to będzie łatwiej. Jeśli umiera, to musimy, <clears throat> to musimy mieć pod, wziąć to pod uwagę, że będzie to bardzo duża siła i my będziemy starali się ją przeciwstawić jej. Więc trzeba o tym pamiętać. To jest prosta rzecz. Myślę, że większość osób o tym myśli, ale jeśli nie lub jeśli dawno o tym nie myślałeś, to warto sobie na to spojrzeć, jak bardzo, jak łatwo będzie wyskalować Twój biznes do tych celów, o których marzysz. Dzięki za wysłuchanie, to tyle, ile chciałem powiedzieć. Jeśli to było wartościowe, inspirujące, proszę zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj. No i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!